Wznawiam obrady i jesteśmy w punkcie wolne wnioski, więc proszę bardzo, znaczy przepraszam, wolne wnioski, otwarłem dyskusję, a nie zamknąłem, przepraszam, więc proszę bardzo, czy jeszcze są jakieś wątpliwości odnośnie tej uchwały i będziemy głosować. Proszę bardzo. Proszę panie Tomku.
Znaczy ja mam jeszcze tylko odpowiedź na tą pana pytanie, czy kosze są własnością ekoregionu. Tak, są własnością ekoregionu. Natomiast co do kosztów, ile kosztuje ten kosz, no to niestety nie udzielili mi takiej informacji.
No to dziękuję.
Znaczy oni zasłaniają się tym, że oni mogą powiedzieć, jaka jest cena, jeśli ktoś zniszczy kosz z mieszkańców, z przyczyn zależnych od mieszkańca, to wtedy tak, oni są w stanie określić, natomiast oni koszy nie sprzedają, w związku z tym no, nie mają, nie muszą nam mówić, jaka jest cena kosza.
Ale
Nie podali nam ceny.
A czy jakiś abonament pobierają od tego kosza?
No na pewno.
Tego nie
To jest wszystko w stawce mówię.
A sami możemy wstawić kosze?
Możemy.
No.
A jeśli chodzi o to uszkodzenie kosza, no to podejrzewam, że oni też uszkadzają. Zwłaszcza jak otworzy tego raz go. Klapa była nowa, bo nowy kosz żółty i napęknięta jest.
No tak, ale to wymieniamy te kosze i tutaj oni nie z tym nic, przez pół roku ja nie dostałem
No bo
To obowiązują cena tych pojemników tutaj jest?
żadnych informacji takich, żeby oni tego nie wymienili. Ja to wymieniam.
Czemu takie
Mam kosze uszkodzone, które
Chodzi chyba o to, że jak przedsiębiorcy
No bo wiedzieć, jaka jest cena pojemnika. 120.
Ale
Bo w tej chwili 1100 kosztuje 135 zł.
zwrócić uwagę, że jak
No to trzeba to też chyba załatwić dzisiaj. Czy jak to?
A bo dajmy na to szkło zbierają i rozsypią szkło i nie sprzątają tego.
Oni mają obowiązek sprzątania.
Ale ja mówię tutaj o sobie akurat, bo u mnie na posesji tak było, że po prostu szkło było potem rozsypane, dzieci jechały do szkoły rowerami.
Trzeba zgłaszać, trzeba zgłaszać.
No ja wzięłam sprzątką, bo mówię, no co mi to zależy, ale oni to powinni zrobić moim zdaniem, nie?
Jeżeli rozsypią, to powinni posprzątać.
No właśnie.
Trzeba zgłaszać takie wszelkiego rodzaju przypadki.
A mówię, a rano dzieci jadą do szkoły rowerami, ja mówię, no szkoła, no przebije rower, no i nie będzie miał czym dojechać.
Panie Janku, słucham.
Ja mam pytanie, panie przewodniczący, do pana wójta i do panu, tam pana Koszczewie, odnośnie ustalenia stawek za kosze. Na przykład w tej chwili pamiętam, że 1100-litrowy kosz 135 zł. Jak to w tej chwili będzie wyglądać z nowym rokiem?
Nie ma Nie ma takiej ustalania stawki za kosze.
Czy ktoś może powiedzieć?
Płacimy za kilogramy, Ustalamy stawkę, przynajmniej w tej uchwale, za gospodarowanie odpadami od jednego mieszkańca. W związku z tym pytanie nie ma kompletnie sensu.
Nie ma sensu.
Nie zasady.
Nie zasad. Dobrze, przepraszam, dziękuję, wszystko rozumiem. Wchodzi nowe rozporządzenie.
Ale przykładowo, jeżeli mamy kosze te 1100 litrów przy jednostkach OSP, tak? Jeżeli ktoś robi jakąś imprezę, zabiera ten kosz, to jak on się ma rozliczyć teraz z tego kosza?
Tak.
Czy bierze, płaci z pełnej puli 1100, czy ktoś go musi przeważyć, ile on wygenerował śmieci?
Znaczy propozycja, dobrze by było porozmawiać z wszystkimi, znaczy ja bym chciał to zrobić też z wszystkimi OSP, czy również z innymi takimi instytucjami, które organizują jakieś imprezy, żeby kto organizuje imprezę, zabierał sobie sam swoje śmieci, tak? Dlatego, że do tej pory było tak, że OSP przy jakiejś imprezie wystawialiśmy fakturę i OSP płaciło tylko za dany koszt, tak? Teraz nie możemy wystawić faktury i będzie to tylko w systemie gminnym zrobione. Czyli jak będzie kosz zapełniony, a będzie odbiór za miesiąc, to ten kosz będzie czekał miesiąc, żeby był odebrany.
Przykładowo przez większą imprezę, jedną imprezę to kosz jest
I czyli ludzie zapłacą za to, że
To jest pewne, tak? I będzie ten kosz czekał do swojego odbioru, nie będzie zgłoszenia, Ekoregion nie przyjedzie, nie odbierze nam tego kosza, dlatego że jest ustalony harmonogram. Tak? To jest dokładnie sytuacja taka jak...
Ale jeżeli będzie większa częstotliwość odbioru, to wtedy dwa razy w miesiącu ten kosz zabierze, tak?
Tak, oczywiście. No to wszystko wynika jedno z drugiego, no ale...
No ale jeśli jest impreza na przykład co tydzień i ktoś chce wynająć kosz, bo nie wszyscy chcą zabierać do domu, tak?
To będzie ten kosz czekał do wywozu.
No tak, ale on go zapełni, tak?
Ale to z drugiej strony będzie
w ciągu jednego dnia.
Tak.
No dobrze,
no a za tydzień będzie następny. I co wtedy?
To nie ma możliwości. No to harmonogram jest harmonogramem.
Ale to z jednej strony, Piotrek, będzie lepsze, bo ci powiem inaczej.
Nikt nie
Weźmiesz sobie to we workach i weźmiesz do domu, nie musisz za kosz zapłacić sami.
No ale niektórzy ludzie chcą płacić
Ale to ludzie zapłacą
No ale to ludzie zapłacą wtedy, tak?
Znaczy my nie mamy możliwości pobierania opłat po nowym roku.
Bo nie wystawią koło kosza w domu.
Od sali.
Tak.
No i nie zapłacisz za to.
I to jest to samo. A co z ogniskami jeszcze, panie Kostrzewa? Czyli te trzy zbiorniki, co są, na przykład w sołectwie mam trzy zbiorniki, trzy siedliska takie. Szkoła, tu koło Domu Kultury i tu na rogu.
Gniazda.
I koło stadionu sportowego, gniazda mam.
Znaczy,
Likwidujemy to, czy będziemy płacić za to?
jeśli Państwo powiecie, że likwidujemy, ja wykonuję telefon, na drugi dzień ich nie ma. Jeśli powiecie Państwo, że zostają, to zostają. Wiem, że była interwencja odnośnie koszy przy Orliku u nas w Łubnicach i te siatkowe kosze, mówimy o tym gnieździe. Nie sprawdziłem, ale prawda, mam informację, że zostały zabrane. Nie wiem, czy to jest prawda, czy tak.
Więc tutaj z tym, proszę Państwa, problemu nie ma.
Chciałem
Jeśli zadecydujecie Państwo jako radni, że mają zniknąć te ogniska, to znikną. W ciągu tygodnia, maksymalnie dwóch ich nie będzie, tak? Natomiast jeśli mają być, to będą. To nie jest żadna kwestia sporna. Wystarczy jeden telefon i oni to odbierają.
I my za to płacimy jako gmina.
My za to płacimy jako gmina, bo płacimy jako gmina.
No mieszkańcy.
Ale to płacimy za sztukę czy za tonę?
Za kilogram.
Za kilogram.
Za kilogram. Teraz.
Niech zostawią.
Nie czarujmy się, to jest w pewnej kwestii, jak mogę, to jest
Proszę o konkrety.
Tylko głosy są...
w pewnej kwestii jak gdyby przeciwdziałanie zaśmiecaniu. Tak samo.
Tylko głosy są też właśnie, proszę Państwa, różne. Jeśli chcecie zlikwidować, to musicie naprawdę zapytać się w swoich sołectwach, jak wyrażają się o tym mieszkańcy, bo są głosy, ja słyszę takie, że one są potrzebne. Że bez tego, ja wiem, że przyjeżdżają z innych miejscowości, to jest też drugi temat, tak? Musicie Państwo zadecydować, jeśli nie chcecie mieć danego gniazda, proszę telefon do mnie, proszę o likwidację tego gniazda. Ja w przeciągu tygodnia, dwóch postaram się go zlikwidować. Bo to może z dnia na dzień nie być możliwe, ale w przeciągu 2 tygodni myślę, że raczej tak.
Koszt tych koszów, jeśli można.
Koszów tych gniazd?
Tak.
Nie wiemy. To nie są nasze.
Ale ile płacimy, no?
To
To tony. No, dobrze. Pięknie proszę.
Dobrze.
A jeszcze mam pytanie, po prostu jak ja bym sobie kupił sam kosze, wszystko i by musieli podjąć wtedy uchwałę, że ja płacę 15 zł, a reszta co kosze są wynajęte z firmy 20.
Nie, proszę pana.
Nie ma takiej opcji.
Tu jak gdyby pan podlega pod gminę, to gmina, jeśli by zakupiła kosze.
Wszyscy mieszkańcy, tak?
Nie, to może również mieszkaniec zakupić. Natomiast no, my nie możemy podjąć uchwały, która wyłącza nieruchomości, które mają swoje kosze jako inną stawkę, dlatego że musielibyśmy to przede wszystkim ustalić przy przetargu, tak? Jeśli miałaby sytuacja być taka, że 150 mieszkańców ma swoje własne kosze, to musielibyśmy to zawrzeć w przetargu i wtedy otrzymać cenę bez tych 150 koszy, tak? Więc to na dzień dzisiejszy, jeśli pan sam sobie kupi, ja zabiorę od pana te kosze z ekoregionu, ale na tym sprawa się kończy.
Dobrze.
To mi się wydaje, że by trzeba podjąć taką uchwałę i wtedy by cena śmieci poszła
na dół.
To musielibyście Państwo, jeśli już chcecie w tym kierunku iść, to ja mogę zorganizować dla Państwa, dla radnych spotkanie, mam nadzieję. Znam jednego pana, który zajmuje się gospodarką odpadami, który chętnie przedstawi Państwu problem koszy i zakupu koszy dla indywidualnych mieszkańców w formie leasingu, raty czy tam czegokolwiek to się tam nazywa. Jest to bardzo korzystna oferta i przedstawię Wam bardzo szczegółowo to. Jeśli Państwo macie takie życzenie, to ja myślę, że jestem w stanie zorganizować takie spotkanie u nas w gminie, ale musiałbym mieć sygnał. I wtedy będziecie Państwo mieć przegląd sytuacji taki stuprocentowy, jak się kształtują ceny takich koszy, jeśli by chcielibyście Państwo sami je zakupić. Bo gmina gminą, ale to indywidualni mieszkańcy muszą zakupić je sobie sami. Gmina może w tym pośredniczyć, ale bo to jest logistycznie jakby też przedsięwzięcie, które wymaga pewnego zachodu, tak?
Dobrze, jak będzie trzeba, to zaprosimy na sesję tego pana.
Znaczy, ja myślę, że to oficjalnie tak nie na sesji, ja myślę, że to można zrobić spokojnie bez
Skoro by to było dużo tańsze, to...
Ale to wszyscy się nie zbiorą, a na sesji jest to po prostu cała rada, nie?
udziału. Bo taka prezentacja myślę, że też będzie trwała około 2 godzin.
Aha, o, to tak długo. No to jeszcze się zastanowimy, jak to tutaj technicznie zrobić.
To skoro to by to miało być dużo tańsze, to bym...
Tylko teraz kwestia, czy ekoregion będzie obniżona wtedy?
No właśnie, czy to da coś?
Czy to jeżeli będzie mieć swoje... Tak, czy
Pierwszy rok, a drugi rok nie równo.
Drugi rok wyrównają.
Tak. Jak nam się go złamie, to będziemy kupować drugiego.
Tak.
Ale oni nam to w cenie później i tak wyrównają ze wszystkimi.
Przecież kosze się niszczą i tak dalej.
Nie muszą na swoje.
Dobrze, panie mecenasie.
Tylko oczywiście musicie mieć Państwo jeszcze przy tym jakby uwagę, że albo wszyscy, albo nikt. Bo przy następnym przetargu jakby ja nie wiem, jak Ekoregion by podszedł do tego, jakby było 150 czy 200 koszy, właściciele mieli swoje, a reszta nie.
No nie, to albo wszyscy.
Albo tak, albo tak będzie trzeba.
To wtedy by wyszła na jaw, jaka jest stawka utrzymania kosza.
Niekoniecznie, bo jak cena się zmieni, to wiesz, nie tylko czynnik kosza warunkuje cenę. Paliwo, prąd, wszystko warunkuje cenę. Specyfikacja
Moim zdaniem, proszę Państwa, cena kosza w cenie megatony to jest jakiś ułamek procenta. Bo proszę Państwa, jeżeli w leasingu za kosz się płaci 24 zł rocznie, czyli 2 zł na miesiąc, ale to nie oznacza, że o 2 zł się zmniejszy opłata, tylko zmniejszy się cena megatony o 2 zł.
Tak.
To jest znikomy udział w cenie.
Panie mecenasie, jest pan przy głosie, proszę jeszcze wyjaśnić tę sprawę tego bio.
Czego?
Bio, tego, dlaczego ta uchwała, tak.
Aha, proszę Państwa,
I będziemy głosować.
To znaczy tak, zacznę może Panie Przewodniczący od trybu głosowania. Jest to głosowanie zwykłe, ponieważ głosujemy bez urządzenia liczącego automatycznie. Jak do tej pory będziemy głosowali imiennie, czyli Pan Wiceprzewodniczący będzie odczytywał listę.
I radni będą mówili, czy są za, czy przeciw, czy się wstrzymują. To jeżeli chodzi o technikę. Jeżeli chodzi o sposób głosowania, proszę pamiętać o tym, że uchwała jest podejmowana zwykłą większością głosów, czyli znaczenie mają głosy za i przeciw. Głosy wstrzymujące nie mają znaczenia, żeby po prostu nie było zdziwienia, że jakaś tam duża ilość osób się wstrzymała, a uchwała mimo to przeszła. I proszę Państwa, na dzisiejszej komisji Komisja Budżetu i Finansów dostała już ten projekt uchwały, który jest przedmiotem obrad, z wprowadzeniem zapisów w paragrafie trzecim, który mu zwalnia w części opłaty o 5% za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ale proszę Państwa, to jest zwolnienie gospodarstwa.
Nie patrzył
Czyli na przykład, jeżeli jest gospodarstwo,
Wtorek. Konta komisji.
jakaś tam nieruchomość zamieszkała przez 4 osoby i ustalimy składkę, mówię dla jasności wyliczenia 20 zł, czyli 4 razy 20 to jest 80 zł i w oparciu o ten paragraf 3 zmniejszamy o 5%, czyli od tej ogólnej kwoty zmniejszamy o 5%, a nie od każdego składnika.
Nieświadomy To teraz zaplanował to. To byśmy, no to trudno, no chyba, że przyjedzie komisja o 9:00. No dobra.
No jest to zasadne, tak byśmy przyjęli. Ustawa daje taką możliwość, a to, czy Państwo to zaakceptujecie, czy nie, no to już jest Państwa decyzja.
No nie wiem. No.
Dobrze. Panie Andrzeju, kończymy rozmowę.
No dobra.
Dobrze. Wyczerpaliśmy temat, a więc zamykam dyskusję, stwierdzam kworum i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr 12/83 przez 2019? Jest to uchwała pana wójta, żebyście państwo wiedzieli, ponieważ pan wójt ją pierwszą złożył, więc pierwszą ją głosujemy. A potem zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie.
No ale jeśli można,
Ale stawka. Chwileczkę, już w tej chwili już jest głosowanie, proszę nie przeszkadzać.
Już jest przeczytana uchwała.
Powiedziałem wyraźnie, głosujemy uchwałę wójta.
Panie Przewodniczący, czy ja mogę jeszcze jedno zdanie?
Tak, proszę.
Przepraszam, bo ja jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy powiedzieć. Wprowadzając ten zapis w paragrafie trzecim, te 5% zwolnienia i zakładając, że 90% zgłosi nam kompostowanie, to faktycznie opłata przy stawce wójta będzie wynosiła 19,50.
No właśnie.
Faktycznie, bo przy zastosowaniu tej 5% zgłosi kompostownik, będzie
Bo dużo ludzi po prostu będzie korzystać z tego.
A czy byśmy musieli ten kompostownik ująć?
korzystał.
Musieliśmy.
Proszę? Nie musimy.
Nie musimy kompostownika mieć.
Nie. Na dzień, znaczy proszę Państwa, kompostownik będziemy musieli uwzględnić od września, tak?
Tak, od września.
Tego roku.
Następnego.
20, tak, 20, przepraszam.
Dobrze, dobrze, a więc zamykam dyskusję, stwierdzam kworum, jeszcze raz mówię i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr 12/83 przez 2019? Kto jest przeciw? Kto się wstrzyma? Panie Tomku, proszę o odczytanie nazwisk.
Paniak Marian.
Jestem za.
Białek Tomasz.
Przeciw.
Gwizdek Maria. Kędzia Andrzej.
Przeciw.
Kmiecik Urszula.
Przeciw.
Kuna Aniela.
Przeciw.
Machynia Grzegorz.
Przeciw.
Musiałek Jan.
Przeciw.
Olek Adam.
Jestem za.
Pawlik Tomasz. Przeciw. Podgórski Krzysztof.
Przeciw.
Woźny Piotr.
Przeciw.
Zaręba Benedykt.
Jestem przeciw.
Zimoch Wojciech.
Jestem przeciw.
Dziękuję bardzo. Proszę o wynik głosowania.
Głosów za przyjęciem uchwały 2, głosów przeciw 12 i wstrzymujących się 0.
A więc stwierdzam, że uchwała została odrzucona. I panie mecenasie, już nie ma sensu głosować drugiej propozycji. Czy głosujemy?
Nie, no,
głosujemy. Dobrze. Dobrze, a więc przechodzimy do kolejnej uchwały, może nie uchwały, ale propozycji, tak, propozycji Komisji Budżetowej. I kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem wniosku Komisji Budżetu i Finansów? Proszę o odczytanie nazwisk.
Baniak Marian.
Jestem przeciw.
Białek Tomasz.
Za.
Gwizdek Maria.
Jestem za.
Kędzia Andrzej.
Za.
Kmiecik Urszula.
Jestem za.
Kuna Aniela.
Za.
Machynia Grzegorz.
Wstrzymuję się.
Musiałek Jan.
Za.
Olek Adam.
Jestem przeciw.
Pawlik Tomasz. Jestem za. Podgórski Krzysztof.
Jestem za.
Woźny Piotr.
Jestem za.
Zaręba Benedykt.
Jestem za.
Zimoch Wojciech.
Jestem za.
Proszę ogłosić wynik wyboru.
Głosów za przyjęciem wniosku Komisji Budżetu 11, przeciw 2 i wstrzymujących się 1.
Stwierdzam, że wniosek został przyjęty przy stawkach 19 zł za odbieranie w sposób selektywny i 40 zł za odbieranie w sposób selektywny, jeśli chodzi o mieszanie. No, zaraz ja to przeczytam. Wyższą stawkę za zagospodarowanie komunalnymi w wysokości 50 zł było, a jest 40 zł od jednego mieszkańca, jeśli odpady komunalne nie są zbierane i odbierane w sposób selektywny. Czyli ten wniosek został przyjęty. Dziękuję.
Punkt trzeci zostaje.
Proszę?
Punkt trzeci zostaje.
Tak, no bo już Tego punktu żeśmy nikt tutaj nie wniósł żadnego wniosku.
zostaje.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do projektu ostatniej uchwały.
nr 12/84/2019 Rady Gminy w Łubnicach z dnia 12 grudnia 2019 roku w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, położonych na terenie gminy Łubnice. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 i artykułu 40 ust. 1 ustawy z 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 6n ustawy z dnia 13 września 96 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach Rada Gminy w Łubnicach uchwala co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gminy Łubnice, na których zamieszkują mieszkańcy. Punkt 2. Wzór deklaracji, o której mowa w ustępie 1, stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Deklarację, o której mowa w paragrafie 1 uchwały, składa się w terminach. Podpunkt 1. 14 dni od dnia zamieszkania na danej nieruchomości pierwszego mieszkańca. Podpunkt 2. Do 10 dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym nastąpiła zmiana danych będących podstawą ustalenia wysokości należnej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Paragraf 3 punkt 1. Deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym uchwały, można składać w formie papierowej lub za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Podpunkt 1. W formie papierowej w Urzędzie Gminy w Łubnicach, ulica Generała Sikorskiego 102, 98 432 Łubnice. I podpunkt 2. Za pośrednictwem polskiej placówki pocztowej lub operatora pocztowego na adres Urzędu Gminy w Łubnicach, ulica Generała Władysława Sikorskiego 102, 98 432 Łubnice. Podpunkt 3. W formie elektronicznej za pomocą elektronicznej platformy usług administracji publicznej pod adresem www.epuap.gov.pl jako załącznik w pliku o formatach PDF lub DOC, opatrzonej bezpiecznym podpisem elektronicznym weryfikowanym za pomocą ważnego kwalifikowanego certyfikatu w rozumieniu ustawy z dnia 5 września 2016 roku o usługach zaufania oraz identyfikacji elektronicznej lub podpisem potwierdzonym profilem zaufanym z platformy ePUAP zgodnie z artykułem 20AE ustawy z dnia 17 lutego 2005 roku o informatyzacji działalności podmiotów realizujących zadania publiczne.
Punkt 2. Wzór deklaracji dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Gminy w Łubnicach www.lubnice.com.pl oraz jako formularz w wersji papierowej w Urzędzie Gminy w Łubnicach. Paragraf 4. Traci moc uchwała nr 15/93/2016 Rady Gminy w Łubnicach z dnia 8 sierpnia 2016 roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami. To jest treść uchwały i proszę Panią Przewodniczącą. Przepraszam. Aha, bo tu jeszcze na koniec, na tym. Gdzie to pytanie się odpadami komunalnymi składanych przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gminy Łubnice. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 6. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego i wchodzi w życie po upływie 14 dni od jej ogłoszenia z mocą od 1 stycznia 2020 roku. Teraz jest cała treść uchwały. Proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie opinii.
Nie ma opinii.
Tego żeście nie... Dobrze, więc otwieram dyskusję. Są jakieś pytania odnośnie formularzy? Rozumiem, że nie ma, więc zamykam dyskusję, stwierdzam kworum i przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały nr 12/84/2019? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Panie Tomku, proszę o odczytanie nazwy.
Baniak Marian.
Jestem za.
Białek Tomasz. Za. Gwizdek Maria.
Jestem za.
Kędzia Andrzej.
Za.
Kmiecik Urszula. Kuna Aniela.
Jestem za.
Machiniak Grzegorz.
Jestem za.
Musiałek Jan.
Za.
Olek Adam.
Jestem za.
Pawlik Tomasz. Za. Podgórski Krzysztof.
Jestem za.
Woźny Piotr.
Jestem za.
Zaręba Benedykt.
Jestem za.
Zimoch Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Wynik jest oczywisty. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Już nie pytam Pani Anety, ponieważ jasna sprawa. A więc wyczerpaliśmy punkt trzeci, podjęcie uchwał. Przechodzimy do punktu czwartego, zakończenie obrad sesji. Dziękuję za udział w sesji. Zamykam 12. nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Łubnicach.
Ja mam takie pytanie do wójta, jeśli można.
A to teraz, czy wójt będzie chciał słuchać, to proszę.